Wyhaftowałam przy Twoim portrecie, Justyno, takie, taki cytat, taką myśl, którą mi przekazałaś. I ona brzmi tak. Bywam tam, gdzie wkurwiasz się, że są ludzie, którym na tobie zależy. Powiedz, co, co, to, co to dla ciebie znaczy, jak ty to, jak ty to rozumiesz?
Mm. Rozumiem to tak, że w momencie, kiedy masz już wszystkiego dosyć,
Mhm.
to ludzie, którym na tobie zależy, wywołują jakieś poczucie winy w związku z tym, o czym myślisz <laughs> dosyć intensywnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i tak, i to wtedy jest wkurzające. Łatwiej by było, gdyby tych ludzi nie było.
Mhm. Mhm. A czy potem, po tym momencie, w którym no rzeczywiście jest tak, no ta myśl się pojawia i to poczucie winy, czy potem, kiedy już ono mija, ja tak zakładam, że ono mija, to czy dzieje się coś innego, jakaś, jakieś inne uczucie w związku z tymi ludźmi się pojawia?
Tak, no ci wszyscy ludzie, którzy są wokół i którym na tobie zależy, są jakąś jednak wartością dodaną.
Mhm, mhm.
Eee, no i to jest tak, że ja to zauważam, tak?
Mhm.
Natomiast nie do końca jeszcze wiem, jak z tego korzystać.
Aha.
Eee, trudność jest taka, że ja zawsze jednak wolę sobie radzić sama.
Mhm. Aha. Mhm.
Ja wiem, że tych osób jest dużo i e, wokół mnie, tak? I naprawdę super, że te osoby są i myślę, że to też jest coś po mojej stronie, że one są.
Mhm. Mhm, mhm.
Natomiast no, no cały czas mam taki problem, tak?
Mhm.
W sensie takim, że ja nawet czasami się zastanawiam, czemu ci ludzie są.
Mhm. Czy jakiś taki początek w ogóle doświadczenia z, z depresją? Czy jakoś to namierzasz? Czy, czy, czy to jest jakoś wyraźne?
E, tak, u mnie jest wyraźne, ponieważ e, u mnie się to wszystko wiąże z zespołem stresu pourazowego.
Mhm.
E, po sytuacji, e, o której od razu powiem, że nie będę mówić, natomiast ona się wydarzyła, tak, była konkretna i, i tak jakby potem mm, to wszystko u mnie się posypało, w sensie, że byłam pierwszy raz w życiu u psychiatry, od razu wylądowałam <laughs> w szpitalu na oddziale dziennym.
Mhm, mhm. Aha. Mhm. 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 A ten moment to było kilka lat temu?
Siedem.
Siedem lat temu. Mhm. I od tej pory jesteś y, pod opieką psychoterapeuty i psychiatry, tak? Czy jakoś inaczej?
Psychiatry już nie, ponieważ tak naprawdę jeżeli chodzi o zespół stresu pourazowego, to głównie psychoterapia.
Mhm. Mhm.
No ja byłam przez jakiś czas na lekach, więc
Mhm, mhm.
Więc tutaj psychiatra
Mhm. Mhm.
była mi potrzebna.
Mhm.
No ale u mnie to też jest <laughs> skomplikowany proces, ponieważ jeżeli chodzi o psychoterapię, to ja dopiero po roku powiedziałam tak naprawdę, z czym ja na tą psychoterapię przyszłam.
Mhm. Mhm. Aha.
Potem, ponieważ ta sprawa wiąże się z też z drogą prawną, która trwała cztery lata i tak naprawdę rujnowała mi tą psychoterapię, bo co coś budowałyśmy, to kolejna rozprawa mi to wszystko rozwalała.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm, mhm. Mm.
No i tak naprawdę to wszystko się skończyło w zeszłym roku, jakoś w wakacje.
Mhm. Aha.
No i zyskałyśmy trochę przestrzeni z psychoterapeutką, żeby nad tym spokojnie popracować, po czym nagle wyszła ta sytuacja z tym moim mieszkaniem, kiedy ja już, ja już naprawdę byłam w takim stanie, że y, powiedziałam psychoterapeutce, że nie chce mi się już z nią gadać, y, ale ona no, nie odpuściła, więc y, rozmawiałyśmy przez telefon i ta rozmowa wyglądała tak, że ona się mnie pytała w końcu, <laughs> czy ma wzywać pogotowie.
Mhm, mhm, mhm. Aha. Mhm. Mhm. Aha, aha.
No ale no, trochę ją uspokoiłam w sensie, że mamy umowę taką, że jednak jakbym wpadła na jakiś pomysł już taki ostateczny, to jednak się z nią skontaktuję.
Mhm, mhm.
No i ja mam tak, że jak się z nią umówiłam, to,
Mhm, mhm. Okej.
to tak, to dotrzymam słowa.
Mhm.
No i no ale czy cała akcja się udała? Ja jednak zdecydowałam się skorzystać z tych ludzi, których wokół siebie mam.
Mhm. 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 Pozwoliłaś mi. Mhm. Ale też jakoś zobaczyłam tą twoją relację z, z psychoterapeutką jako jakąś taką więź i mocną, i wspierającą, i taką pełną zaufania i szacunku i jakichś takich granic, respektowania też tego, no, na co się umawiacie i że to jest, jakoś podoba mi się to.
No myślę, że długo to trwało, bo to było też tak, że, że ja już trochę coś się otwierałam, po czym znowu się stawiałam jej ścianę i to tak sobie trwało.
Aha. Aha.
No, w tej chwili nie jestem w stanie powiedzieć ile, ale długo.
Mhm, mhm.
Natomiast no, myślę, że to jest jakaś <laughs> ważna osoba w tym moim całym procesie dochodzenia do jakiejś równowagi z powrotem.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Chociaż nie wiem, czy to jest możliwe, żebym wróciła do jakiejś takiej opcji, która była kiedyś.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Mhm.
No i to też jest jedna Nie wiem, czy nie jedyna <laughs> osoba, która jest w stanie wyciągnąć ze mnie różne rzeczy, tak.
Osoba. Mhm. Aha, aha.
To była jedyna osoba, której nie udawało mi się robić w konia co do mojego stanu, jakoś zbywać, tak, więc no, nie, da, <laughs> nie dawała mi się nabierać na te moje stare sztuczki i to mnie tak jakoś...
Mhm. Aha. Aha, aha. I ona... Mhm. Aha. Przekonało do niej i też, że nie dała się odepchnąć, to tak jakoś poczułam, tak wiesz, jakby spławić.
Mm, tak, no tak, to jest no, jedna z takich osób, wobec której byłoby mi głupio na przykład zrobić coś, o czym sobie czasami myślę, tak.
Aha, aha, aha. Okej.
Jak mówi mi na przykład, że się jakoś przejmuje albo że jestem ważna dla niej w jakiś sposób, no to tak, to mnie to często wkurza.
Mhm.
Są takie stany, kiedy chciałabym usłyszeć, że już mam mnie dosyć, tak?
A, takie życzenie masz.
Tak.
Aha. <laughs> A ona nie.
Nie.
A ona nie, po swojemu.
Nie, jest twarda.
<laughs>
Jeżeli chodzi o tą sytuację, którą przerabiam na terapii, to ja miałam bardzo duży problem z pamięcią.
Mhm, mhm. Aha.
No i na początku terapii ja naprawdę miałam takie puzzle w głowie, które wywoływały u mnie dezorientację.
Mhm, mhm. Mhm.
No i no, efekt jest teraz taki, że ja już mam to poukładane, tak?
Mhm, mhm.
Natomiast jeszcze nie do końca się z tym wszystkim ja ułożyłam.
Aha, aha.
Plus jeszcze no, to jest tak trudna sytuacja dla mnie, że, że mi odłącza zasilanie, że ja dysocjuję.
Mhm.
I w tej chwili no, ja się wyłączam, ale na krótko bardzo.
Aha.
Natomiast na początku to było bardzo długo, tak.
Aha.
Na terapii trwało tak, że e, nie wiem, kilkanaście minut, tak. Bo mam nagrywane sesje, więc e, potem tego słuchałam.
Aha.
Potem ustaliłyśmy, że będzie mogła mnie dotknąć, tak, żeby to jednak trwało krócej.
Mhm. Mhm. Mhm.
No a teraz no, zdarza mi się to, ale to jest tak, że
Mhm, mhm.
nie wiem, pół minuty, minutę.
Aha, aha.
Także to też była kwestia ćwiczeń.
Mhm. Jakich ćwiczeń?
No, ćwiczeń takich, które bardziej mnie, że tak powiem, trzymały w takiej opcji tu i teraz.
Mhm, mhm.
Te ćwiczenia polegają na koncentrowaniu się na czymś, co się robi, tak, po prostu.
Mhm. Aha, aha.
Nie wiem, na przykład nawet przy zmywaniu naczyń, tak.
Mhm. Też o nich pomyślałam, nie wiem czemu, ale po prostu zobaczyłam, zmywam naczynia i jestem przy tym zmywaniu.
Tak, i żeby po prostu, nie wiem, no, skupiasz się na tym, że leci ta woda, że jest mokra, że coś tam, że płyn jakoś pachnie, tak, bo, no bo można je zmywać i nie rejestrować tego, nie?
Mhm. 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 Odpływa gdzieś, no.
Tak.
Czyli też taka praca w, jakby ze sobą samą, ale że po terapii też wykonuje się jakąś ogromną pracę.
To, co się dzieje pomiędzy sesjami, to jest największa robota, tak?
Mm. Mm.
A te sesje, no to, to są po prostu takie instrukcje, nie?
Mhm, mhm, mhm.
Co robić.
Mhm, mhm, mhm. To bardzo jakoś takie mi się ważne wydaje, co powiedziałaś. Nawet wiem, że jest ważne.
No ja myślę, że <laughs> tak. Myślę, że moja terapia jest y, bardzo dla mnie y, zrozumiała i to jest ważne, tak? Że ja wiem, co my robimy, po co.
Mhm. Mhm.
Z rozmów z ludźmi wiem, że nie zawsze to tak wygląda.
Aha. Aha, aha. To znaczy, że jesteś też partnerką jakby w tej terapii, znaczy taką, no tak, tak mi się, takie słowo mi się pojawiło. W sensie, że jakby wiesz, no wiesz, jakby masz świadomość tego, do czego ten proces zmierza.
Y, tak. I tak się czuję.
Mhm. Mhm. Mhm.
W sensie, że ja nie rozmawiam, nie wiem, z jakimś bogiem psychoterapii, tak?
Mhm, mhm.
Y, tylko, że y, no, jestem traktowana poważnie, nie?
Mhm, mhm, mhm.
I też y, staram się traktować poważnie to, co ja mam w tej terapii do zrobienia, nie?
Mhm, mhm, mhm.
Natomiast no, cały proces leczenia się zaczął tak czy owak od psychiatry i, i w zasadzie jeżeli ktoś czuje, że coś się z nim dzieje e, trudnego, to na początek polecam jednak zawsze psychiatrę, który potem pokieruje, tak.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Psychoterapia, która myślę, że w wielu przypadkach jest kluczowa, natomiast nie jest jeszcze traktowana zbyt poważnie nawet przez różne instytucje.
Mhm. Mhm. Czy w ogóle myślisz albo pojawiają ci się w głowie jakieś takie pytania o końcu terapii?
Yy, tak.
Mhm.
W związku z tą całą sytuacją, która mnie yy, spotkała, mam jakiś określony cel.
Mhm.
W sensie takim, że właśnie chciałabym potrafić o tym jednak mówić.
Mhm, mhm.
Yy, I jak widzisz, na razie
Mhm, mhm. Ale na razie.
to jeszcze nie nastąpiło.
Mhm. Czy coś jeszcze jest takiego, co, no to, na co, no właśnie jakoś to, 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 to stopuje tą jakby decyzję o końcu?
Na ten moment to tak naprawdę to już są tylko jakieś niefajne sny, tak?
Mhm.
To jest takie no, monotematyczne, tak?
Mhm. Aha.
Próbowałyśmy przez jakiś czas tak jakby trochę zmieniać scenariusz tego, ale no, u mnie to jest trudne.
Mhm. Aha, aha.
Zmienić sobie i wyobrazić sobie coś innego, to, to już nie.
Aha. Mhm.
Bardzo silne u mnie jest to, że ja wiem, że tak nie było, tak?
Mhm. Mhm, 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 mhm.
Że było inaczej i
Mhm, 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 mhm.
I nie ma opcji, nie? Żebym ja w to uwierzyła w jakikolwiek sposób.
Mhm, mhm. Jak o tym rozmawiasz z psychoterapeutką, właśnie o tym niemożności przejścia do innego scenariusza niż ten, który jakby się zadział, to, y, no właśnie, to, to, to co tam jakby w, w tym procesie, czy są jakieś, jakieś, nie wiem, podpowiedzi albo jakieś rozwiązania, które można, y, wprowadzić w życie?
Yy, są takie, że ja po prostu przerabiam tą sytuację taką, jaka była.
Mhm, mhm.
Yy, I to jest naprawdę trudne yy, na maksa i yy, no, teraz już trochę mniej, ale wcześniej zmiatało mnie z planszy tak, że yy, no, moje sesje na początku, jak zaczęłyśmy to dotykać, trwały po dwie i pół godziny, tak?
Mm. Mm. Mhm, mhm.
Ta metoda y, przeszła też jakąś modyfikację w trakcie, ponieważ taka książkowa była dla mnie za trudna i robimy to małymi kroczkami, to trochę to trwa.
Mhm, mhm, mhm. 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 Mhm, mhm, mhm. A ta metoda, ta książkowa, to jak się nazywa?
Y, to jest przedłużona ekspozycja.
Aha.
To polega na tym, że opowiada się o tym zdarzeniu y, w czasie rzeczywistym z jak największą ilością szczegółów i zaczynasz od miejsca, w którym czułaś się bezpiecznie wcześniej i kończysz w miejscu, w którym czułaś się bezpiecznie później, tak?
Mhm. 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 Mhm, mhm.
No i u mnie to... Dlatego te sesje trwały tak długo, bo zanim ja przeszłam od jednego miejsca do drugiego, po drodze się wyłączając na kilkanaście minut.
Mhm, mhm. No tak. Mhm, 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 mhm.
I tak w międzyczasie coś przeskakiwałam, czego nie byłam w stanie przetworzyć, więc po prostu to zostało zmienione tak, że po takim malutkim kawałeczku sobie idę i jak jest za dużo, to kończymy, nie?
Mhm, mhm, mhm. No tak. Mhm. Mhm, mhm, mhm. No tak.
Ale no, kiedyś dam radę.
Tak, tak.
No, ja myślę, że powinnam na tą terapię jednak trafić wcześniej, tak, ponieważ no,
Mm.
mam trochę różnych takich schematów, które nie do końca mi pomagają, ale no ale tak jest, że dawałam radę, nie? Ze wszystkim.
Mm. Mm. No.
Aż w końcu nie dałam.
Mm. Nie, no ja to się cieszę, że jakby jesteś <laughs> w tym procesie, to tak od siebie <laughs> dodam. No. I bardzo się cieszę, że zdecydowałaś się tutaj być dziś.
E, no, ja też chyba się cieszę, chociaż jeszcze nie wiem.
<laughs> Mm.
Okaże się potem, ale dzięki za zaproszenie. Myślę, że każda jakaś inicjatywa w tym temacie jest ważna.
Mm. Mm. Bardzo Ci dziękuję. Mm. <laughs> To nawijam, nawijam do końca. O, jest tutaj u mnie. Teraz. A teraz ląduję tutaj.